Witam Was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, z tej strony Merlin i dzisiaj stworzymy sobie serwer do Minecrafta na każdą wersję gry. A więc serwer będzie hostowany na naszym komputerze, więc teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Na początku musimy sobie przejść do launchera naszego Minecrafta, który wygląda właśnie tak, i stąd pobrać sobie wersję serwera. A więc tutaj będziemy mieć napis instalację, który sobie klikamy i będziemy musieli sobie dodać nową wersję. W tym wypadku ja sobie dodam najnowszego snapshota. Tutaj możemy sobie wybrać z tej listy, z tym, że jeżeli nie będziecie mieć na tej liście żadnego snapshota, tak jak ja teraz, będziemy musieli się cofnąć, czyli dać anuluj i tutaj kliknąć napis snapshoty, które aktywuje nam snapshoty. I tutaj aktualnie nam się pojawi najnowszy snapshot. Jeżeli czegoś takiego nie będziemy mieć, klikamy nowa wersja. I na przykład możemy sobie tutaj wybrać tego snapshota. Jest to 20W12A. Znaczy nie najlepszego, tylko po prostu 20W. Możemy sobie tak go zapisać 20W12A. I sobie na przykład dodać dynię dla rozpoznania. I co jest ważne, mamy tutaj napis serwer, który sobie klikamy i w tym momencie w przeglądarce otworzy nam się okienko, gdzie będziemy chcieli zapisać właśnie plik server.jar.